Simono, simono widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku zostanę okradziony z całej mojej bazy. I tak nie przesłyszeliście się, dopiero zostanę okradziony. A dlaczego w ogóle, DroverQ, zostaniesz okradziony i co masz takiego w bazie? No właśnie widzowie, dzisiaj tworzymy odcinek, gdzie ludzie będą mogli okraść mnie z calutkiej tutaj bazy Brainrot Godów. No ale to też nie będzie jakie proste, bo będę im lekko przeszkadzał. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie daj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. Sprawa wygląda następująco. Pójdę sobie na publiczne serwery i każdemu dam szansę, żeby mnie tutaj okradli z Brainrot Godów. Czy to z takiego lepszego na przykład Espresso Signora Lava, która generuje 400 koła, nawet chyba mam lepsze Brainrot Gody, zaraz sobie to sprawdzimy. Czy to też z takich słabszych typu Cocofanto Elefanto. Przy okazji mamy jeszcze dwa Brainrot God Lucky Bloki, więc sobie otwórzmy, zobaczmy, co tutaj dostaniemy ciekawego. Uwaga, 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 klasycznie Tigro. W ogóle też taki fun fact, połowa jednostek w mojej bazie jest tutaj w wersji lawa, więc to też jest na pewno bardzo ciekawe i na to się ludzie na 100% będą rzucali. I otwórzmy tutaj, no niestety klasycznie Tigro Ligre. 540 koła straightem, czy wy to czaicie? I gościu jakiś losowy na serwerze będzie mógł mnie z tego okraść. No i dobra, pokażę wam jeszcze, jakie jednostki tutaj mam w bazie, z czego ludzie będą dokładniej mogli mnie okraść, więc tak, mamy Los Crocodolitos i to nie jednego, tylko dwa wersji lawa. Mamy tutaj Espresso Signore wersji lawa, Tigro Ligre Frutonini wersji lawa, który też dużo generuje, Tigro Ligre zwykłe, no to dużo niestety nie generuje, Odin Din Din Dun, Coco Fanta Elefanto wersji Golden, Tigro Ligre wersji Golden, Coco Fanta Elefanto wersji Diamond, tutaj straightem Tung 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 Saura, Tigro Ligre Frutonini wersji lawa i jeszcze straightem Disco, 540 koła na sekundę. Nieźle mnie tutaj pogrzało dzisiaj, naprawdę nieźle, że ja z takich jednostek pozwolę się okraść normalnie, nie, ja mi to chyba odwaliło normalnie, odwaliło mi dzisiaj. Dobra, idziemy na drugie piętro, bo to też jest ważne, nie zostanę okradziony z jednego piętra, tylko ja mam dosłownie calutką, caluteńką bazę w tutaj ogólnie Brainrot Godach. A tutaj jak widzicie mamy Tigro Ligre wersji lawa, zwykły, bez żadnego trade'a, Coco Fanta Elefanto wersji lawa, straightem tutaj taco, zwykłe Coco Fanta Elefanto, tutaj w ogóle jest ciekawie, mamy Tralalero Tralala w wersji Sea Golden, tutaj z tym nowym trade'em ognistym, zwykły Tralalero Tralala, Trenostruzo Turbo 3000 Golden, Coco Fanto, Girafa i u góry jeszcze mamy tutaj dwie jednostki, plus jedną będę musiał zdobyć, a te są w ogóle bardzo ciekawe, więc specjalnie dałem je na samą górę, bo znowu jest Tigro Ligre tutaj lawa i Espresso Signora też lawa, więc tu będą ludzie mieli najciężej, żeby miał okraść. No ale właśnie, troszkę bym oszukał, bo nie wiem, czy widzieliście, na samej górze brakuje mi dosłownie jednego Brainrot Goda, ale w tym momencie mamy magmowy tutaj event, więc zobaczymy, może taki się zrespi, poczekajmy sekundę i się wszystko okaże. I przy okazji w ogóle to jest ciekawostka i to bardzo ważna ciekawostka, słuchajcie mnie teraz.
3 minuty temu, dokładnie 3 minuty temu, no dobra, już 4 minuty temu, deweloper gry napisał, że w ten weekend postara się zrobić największą aktualizację, jaka była do tej pory, czajcie to? Czyli 1 sierpnia o godzinie 18 dostaniemy bardzo możliwe, że jakiś największy tutaj update. Ej, jestem bardzo ciekawy, co oni wprowadzą, jestem bardzo naprawdę ciekawy, bo ostatnie update'y moim zdaniem robią naprawdę bardzo fajne. Tu mamy lucky bloki, tu normalnie mamy lava update, tutaj jakieś traity nowe dodatkowe, tu nowe rytuały, no powiem tak, dzieje się nieźle, ale jeszcze tutaj deweloper pisze, że zrobi jeszcze mocniejszy update. Także zobaczymy, co będzie w piątek, prawdopodobnie też live odpalę, więc od razu was mogę na niego zaprosić, bo na ostatnim było was całkiem sporo osób. I dobra, zrespił się Odin Din Dun, witam cię, mój przyjacielu, biorę cię do bazy, potrzebuję cię jako ostatniego tutaj Brainrot Goda. No i dobra, i mamy całą bazę tak naprawdę. Ogólnie też jak tutaj jesteśmy, pochwalę wam się, jak obecnie wygląda mój tutaj indeks lawowy, ponieważ no całkiem ładnie wygląda. Mamy 42 na 69 brainrotów. Z takich łatwiejszych, jakim brakuje, no to ogólnie tutaj mamy Gangstera, Footera, o ile się nie mylę, Cappuccino, Assassino, tutaj legendę jakąś mamy. Okej, to są łatwe jeszcze do zdobycia tak naprawdę. Do Mityka jest easy. Potem no Lava Brainrot God Mateo jest mega ciężki tak naprawdę. Tutaj możliwe, że też damy radę. No i sekrety, sekrety są najgorsze. Tu będzie najciężej tak naprawdę. Ale wiesz, że dam radę, wiesz, że dam radę. Trzymajcie kciuki i myślę, że w tym tygodniu może nawet się udać. Dobra, nic więcej ciekawego się nie zrespiło. Event kończy się za 8 sekund, więc co? Idziemy na publiczne serwery. Dobra, jakby to w ogóle zrobić? Na pewno dajmy sobie niewidkę. Postawiłem tutaj trapa, jak widzicie. Tu kolega chce wejść, pa, pa, pa. Jakiś Noah chce wejść. Nie, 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 kolego, to nie będzie jakie proste, że sobie wejdziesz do bazy i ukradniesz. Dobra, weź sobie, zaraz się otwiera ta baza, nie mam problemu do tego. Ale niestety, tak jak mówiłem, nie jest to zbyt proste, ponieważ daję ci roketa, daję ci roketa, kolego. Tu kolejny w trapa wszedł. No oni myślą, że to będzie takie proste, że se wejdą do bazy, okradną mnie i to jest koniec. Czajcie to? No niestety, to nie jest takie proste. Patrzcie, lokujemy bazę. No jednemu się udało, no nie do końca, nie do końca mu się udało, jak widzicie, nie do końca mu się to udało. I na tym dzisiejszy odcinek tak naprawdę będzie polegał, że będą mogli mnie okraść z tego wszystkiego, ale będę im ciągle przeszkadzał. A myślę, że moja baza będzie jednak głównym centrum zainteresowania, zwłaszcza że jest cała w Brainrot Godach. I w ogóle co ty, kolego, trzymasz? Espresso signore, myślę, że nie zauważę. Kolego, ja to widzę, trzymaj tutaj liścia. Najgorsze jest w tym odcinku to, widzowie, że ogólnie lokuję bazę, chyba że ludzie sobie kupią wyjście za Robuxy, to wtedy nie ma problemu, wtedy im nawet pozwolę tutaj ukraść cokolwiek chcą z bazy. Ponieważ no, jakbym zostawił bazę otwartą i rzuciłby się na mnie calutki serwer, to nawet mając admin panel nie dałbym rady. No jakby dać radę wtedy? Patrzcie, jak tutaj se ziomeczek lata normalnie po bazie. Ej, dobra, powiem ci tak, namówiłeś mnie, kolego, namówiłeś mnie i wiesz co? Będę miły, weź sobie to. Ej, przekonał mnie, przekonał, że tak lata wokół mnie. Dodaję cię do bazy, proszę cię bardzo. I weź sobie go, tak, będę miły, jednej osobie mogę dać, proszę cię bardzo. Zróbmy komuś dzionek tak naprawdę, zabawmy się trochę w świętego Mikołaja. Widzicie to?
On nic ciekawego tak naprawdę w bazie nie ma, ma jedną tutaj balerinę cappuccinę, więc myślę, że takiego akurat Brainrot Goda się na pewno ucieszy. I wyszedł z serwera, no dobra, no. Mógł nie wychodzić z serwera, bo i tak bym mu tego nie zabrał, ale trudno, trudno, wyszedł to wyszedł. I dobra, kolejne podejście, będą wchodzili do bazy. Oj, tu już jeden wchodzi, kolego, kolego, gdzie ty chcesz mi tutaj wejść? Który to jest ziomeczek, ten? To dajmy mu tak, pyk, to mu damy, to mu damy. O ile to jest ten, ty, to jest ten? Ta, to jest Noach, Noach, kolego. Gdzie ty chcesz mnie okraść? Chociaż czekajcie, czy mi nie okradli? Aha, okradli mnie, okradł mnie, dobra, udało im się w końcu. Okradli mnie z jednego Brainrot Goda, jednak osoby po prostu pomyliłem. No nic, dobra, Los Krokodulit, aha, u góry biorą jeszcze. Patrzcie, jacy mądrzy. Jakie skiny malutkie tutaj mają. Dobra, lokujemy tą bazę, bo faktycznie ukradną mi tu wszystko normalnie z tego serwera. Tylko najgorsze jest to, że ja nie widzę, jak oni kradną. Dosłownie, ja nie widzę, że mają tutaj ogólnie brainroty na sobie. Czekajcie, z góry nic nie wzięli. No i na dole tak naprawdę wzięli dwa brainroty, a ja tego nie wiedziałem. Ej, czy ja mam pobagowany serwer? Dosłownie jednego tutaj ziomkowi oddałem, a z dwóch mnie okradli. No, powiem tak, dosyć dobrze i sprawnie im to wyszło, nawet się nie skapłem. No dobra, na tym serwerze już mnie tutaj z trzech Brainrot Godów okradli. Musimy zmienić i dać innym też szansę. Nowy serwer, nowi ludzie. Dobra, zobaczmy, kogo tutaj mamy. Dajemy sobie na pewno niewidkę, żeby mnie nie widzieli. Nie wchodzę o bazy, żeby nie zeswitchowali sobie mnie tutaj. No i zobaczymy, pa, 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 już tutaj się czai. Dobra, Elmer, Elmer, już widzę, że się czaisz, kolego. Ja sobie tutaj przygotuję panel. Agentę to jest, dobra, agentę. Nie zeswitchujesz mnie, przyjacielu złoty. Ja wiem, że baza się zaraz otwiera. Nie, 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 nie zeswitchujesz mnie tutaj. Dobra, zobaczymy, czy będzie mógł mnie tutaj okraść. Oho, Stefani też się tutaj zbliża. Dobra, dwóch niestety chyba nie będę mógł. Dobra, to na początku weźmy sobie, czekaj. Zobaczmy, kto pierwszy. Dobra, Stefani, Stefani, powiem ci tak. Jestem miły, bierzesz słabą rzecz. Nie no, żartowałem, nie jestem miły. I tam z tyłu, patrzcie to, co się dzieje z tyłu. Agent, agent, niestety nie uda ci się, niestety, niestety, to nie jest takie proste mnie okraść. I mam laga w ogóle, ale patrzcie to, patrzcie to, jak próbują mnie tutaj okradać cały czas. Cały czas mnie próbują okradać. Na niewidkach idą, wszystko pięknie im tutaj idzie, ale czemu ja nie widzę, jak okradają mnie? Ja nie wiem, czy mam jakiegoś buga, dobra, teraz widzę. Wezmę admin panel, kolego, przeszkodzę ci trochę, będziesz chodził odwrotnie i polecisz w kosmos z tym tutaj Brainrot Godem. <laughs> Patrzcie to, jakie to jest piękne. Ej, dobra, fajnie się tak ludzi troluje. Ogólnie chciałem zrobić też odcinek, gdzie ludzie okradają mnie z secretów, tylko powiem szczerze, aż taki bogaty nie jestem. Dylan Gamer tutaj chce mnie okraść. Oj, Dylan, przyjacielu złoty. Lubimy się, ale się wywalisz niestety, wybacz. Tutaj jeszcze normalnie bierze Treno Struzo Turbo. No przyjacielu, gdzie ty idziesz, gdzie ty idziesz? To nie jest takie proste, ty musisz jakieś taktyki stosować. O, właśnie takie na przykład. Tylko że pamiętaj, ja mam admin panel, przyjacielu. Dam ci jumpscare'a, żebyś się wystraszył i dam cię w klatkę. Dam cię w klatkę. No i co ty, kolego, robisz? Co? Nie możesz się ruszyć, prawda? No panie kolego, niestety, takie są właśnie kary, jak się okrada moją bazę. Czy z czegoś mnie w ogóle okradli tutaj? No z jednego brainrota. Okej, weź sobie go, dobra, weź sobie go, już ci pozwolę normalnie. Próbowałeś tyle razy, dam ci szansę, dam ci szansę i uwaga, wyjdzie z serwera czy nie wyjdzie? Chyba wyszedł albo seniwitkę dał, dobra, dał seniwitkę po prostu. Ej, ale od Indinduna to wy mi tutaj nie kradnijcie, nie kradnijcie, patrzcie, jak idą do góry. Ej, on nie wie, co się dzieje.
Czy ja mam dać tutaj szansę ziomkowi dać od Indinduna tak łatwo? Nie no, tak łatwo to nie, Dylan, musisz się postarać. O, tu tralalero tralala chce mnie okraść. Nie no, aż tylu to ci nie dam, kolego. Proszę cię bardzo, niestety glebę zaliczasz, glebę zaliczasz. Już dostałeś swojego brainrota, tobie to już starczy, tobie to już starczy. Niech ta osoba tam u góry mnie okradnie, ale ty najlepsze rzeczy bierze, patrzcie to. Chyba najlepszą rzecz chcę wziąć z bazy. To nie będzie takie proste. O, Dindinduna możesz sobie zabrać, dobra. Tralalero zostaje jeszcze w bazie, ty już kolego mnie okradłeś, a ty możesz sobie wziąć. Proszę bardzo, możesz wyjść z bazy, okraść mnie. Pozwalam, daję przyzwolenie i lokujemy bazę. No nie, no Enzo, coś ty zrobił, no. Mogłeś dać tutaj okraść mnie, w sensie pozwolić okraść mnie w sumie. Mi regalas algo please. Co? Nie wiem, co to znaczy, człowieku. Niestety, niestety nie rozumiem cię, ale baza już się niedługo otwiera. No dobra, może tak niedługo. Jak wytrzymasz 2 minuty, to zgarniesz Brainrot Goda. To będzie twoja nagroda. Tylko czy jemu się będzie chciało czekać tutaj 2 minuty? Dobre pytanie. Niestety na serwerze, jak widzicie, nikogo nie ma. Wszyscy wyszli. Został ten ziomek, który już mnie okradł. Czy mi się chce czekać tutaj z tym ziomkiem na serwerze samym? No powiedzmy, że będę miły, dodam cię do znajomych i możesz mnie okraść z jednego Brainrot Goda. To jest troszkę oszukiwanie, widzowie. Ja wiem, że ludzie mieli mnie okraść, ale dobra, dajmy im szansę, niech sobie coś weźmie. Tylko nie Tigroligre, proszę, nie Tigroligre, weź sobie cokolwiek innego, tylko nie Tigroligre tutaj. Z tej strony możesz wszystko wziąć, tutaj można Tralalero wziąć. Come on, weź sobie Tralalero, weź sobie go, niech będzie. Tak naprawdę w dzisiejszym odcinku, widzowie, to ja się bawię Świętego Mikołaja. Ja wiem, że to nie ta pora roku, ja wiem, że mamy wakacje, no ale to taki szczegół, taki szczegół. No idź, aha, i nie, patrzcie to, jak mu przeszkodził. Ej, dobra, kolego, my się nie lubimy, my od dzisiaj jesteśmy wrogami. Ja ci dałem tu ukraść Brainrot Goda, ty przeszkadzasz Enzowi? Nie, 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 kolego, tak się nie bawimy. Pyk, dajemy meduzę, która nie zadziałała. Dobra, czekajcie, musimy jakoś tak przeszkodzić, żeby ten mu nie przeszkadzał. Dajmy mu to, dajmy mu to. Dawaj, Enzo, biegnij, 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 idź, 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 szybko, stary, idź, idź. Nie wiem, on myśli, że ja go nie widzę, czy o co chodzi? Enzo, szybko, szybko uciekaj, chłopie. Uciekaj, uciekaj, ja cię tu bronię jak mogę tylko, ale uciekaj, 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 szybko uciekaj. Ej, dobra, Enzo chyba nie rozumie, albo ma gigantyczne lagi tak naprawdę. I tak naprawdę myślę, że będzie mega zadowolony. Gratulacje, Enzo, dostałeś tutaj Brainrot Goda. Patrzcie, jak się cieszę. Ej, dobra, to jest chyba najlepsze uczucie, jak dajecie komuś takiego Brainrot Goda, który generuje 300 koła, więc nie jest to słaby Brainrot God. I ta osoba jest mega, mega, mega zadowolona. To wtedy aż tak serduszko się cieszy z tego powodu. A ty co, dalej próbujesz mnie okraść, co? Chcesz mnie coś okraść, tak? Nie, nie dam ci, przeszkadzałeś Enzowi, w zamian dostaniesz slapa. Nara. Okej, dobra, to jest klon po prostu, to jest klon. Lokujemy bazę i zmieniamy serwer. I teraz robimy prostą zabawę, żeby było ciekawie, widzowie. Nie lokuję w ogóle bazy. Jak obronię, tak obronię. Jest tutaj trochę tych Brainrot Godów, jak widzicie, są bardzo mocne. Troszkę mnie boli w serduszko ten Tigroligre i nie tylko on, ponieważ te dwa Brainrot Gody na samej górze też mnie bolą. Z racji tego, że generują jednak po pół miliona na sekundę, czajcie to pół miliona na sekundę. No ale trudno, taki był odcinek, tak robimy. Możecie mnie okradać, baza otwiera się dokładnie za 3, 2, 1.
Monito, dawaj stary, okradaj mnie, normalnie, wchodzę w admin panel, robię ci coś takiego, jak się wywalasz teraz, kolego, no i niestety, niestety, bazy nie zamykam, próbujcie. Cały serwer versus jeden droverku. Patrzcie, patrzcie jak próbuję, patrzcie, patrzcie jak próbuję. Nie no kolego, co ty tak prosto to robisz? Zawołaj sobie tu ziomali, żeby też mnie okradli. O dobra, dobra, smycz mi dał, okej, coś nowego, jakaś nowa taktyka. Tylko czy smycz ci tutaj pomoże? To jest dobre pytanie, czy ci smycz pomoże? Niestety, przywiązałeś mnie i sam nie możesz uciekać. Dobra, będziesz tajni i dajmy ci tutaj normalnie klatkę. Tutaj, patrzcie, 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 dziewczyna chce nas okraść po boku. Ej, dobra, ty, bo im się udaje to. Nie, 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 to nie będzie takie proste, nie ma tak łatwo. Już sobie myślą, że normalnie sobie wezmą i im dam. Nie, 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 tu już tak łatwo nie będzie. Wcześniej byłem zbyt miły, byłem za dobrym świętym Mikołajem. Teraz tak dobrze nie będzie. Okej, cały serwer się na mnie rzuca, to co chciałem, dobra. To co chciałem, cały serwer się na mnie teraz rzuca. Patrzcie, jak walczą o te brainrot Godej, to jest piękne, jak walczą. Patrzcie, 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 pyk, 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 idziemy, ona myśli, że ukradnie, a ja robię coś takiego. Ej, nie, co ja robię, niewidka! Nie to, nie ten przycisk! Dobra, no udało mu się, udało mu się, okej, mi się pomyliło, bo zamiast tutaj ogólnie kliknąć Rainbow Mieczyk, to kliknąłem sobie niewidkę. I tutaj u góry mnie okradają, aha, bo oni już tych słabszych brainrot Godów nie chcą, oni chcą te lepsze brainrot Gody, czajcie to? Oni już się spostrzegli, że ja te słabsze mam na dole, to już mówię, nie, no tych nie będziemy brali. Dobra, czy ja mogę kiedyś stać z tej ziemi? Czy ja mogę coś zrobić? Aha, no to nieźle. Co ja mam zrobić, widzowie, jak nic nie mogę zrobić? Odrodzenie, restartujemy szybko charakter. Tylko w tym momencie gościu mnie okrada z bardzo dobrego Brainrot Goda, kolego. Z takich dobrych to nie, koleżanko w sumie, z takich dobrych to nie. Ale najlepsze i tak chyba są na samej górze moim zdaniem, poza tym jednym tak naprawdę. Pa, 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 jak tutaj na smycz chcę wziąć. Nie, no na smycz mnie. Chyba się Paulina nie polubimy. Normalnie, wywalasz się teraz i lecisz kosmos, Paulina. Pozdro. Nie no dobra, kocham trollować tych ludzi, kocham trollować tych ludzi tak naprawdę. To tym razem someone stealing you coco fanto elefanto. Ty patrz, jak dwie osoby tu idą, nie ma, nie ma tak łatwo. Meduza dla was, pozdrowienia, pozdrowienia dla was. Co mi zostało w bazie? Ej, zostało trochę tych rzeczy. No postarajcie się bardziej, halo! Czemu ja daję radę solo na 5 osób? To tak nie powinno chyba wyglądać. O, witam, espresso seniora nie dla pana. Do widzenia, do widzenia. Ja tu czaję się jak ochroniarz jakiś, proszę bardzo, listwa, proszę bardzo, listwa. No ja dosłownie czaję się jak jakiś ochroniarz tutaj. Cały serwer versus ja. Odin Din Dun może być, możesz sobie go zabrać, kolego, pozwalam ci. Ale espresso seniory nie pozwolę, Monito, nie ma szans, Monito, nie ma szans. Monito, wykładasz się, kolego, pozdro. Tego też nie pozwolę ci zabrać. Oj, nie, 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 to nie będzie takie proste. Dobra, będziemy mili widzowie, będziemy mili czy nie będziemy mili? Dać im ukraść mi tutaj całą bazę? Dać się okraść czy nie dać się okraść? Nie wiem co zrobić, dobra, będę miły. Jestem od teraz świętym Mikołajem, idę po prostu z niewidki patrzeć co robią. Niech będzie, no nie będę ich trollował cały czas. W zamian za to, że ich trochę potrollowałem, dam im teraz nagrodę, mogą mnie okraść. Uwaga, tylko czy oni sami siebie nie będą bili? To jest dobre pytanie. Uwaga, tutaj idą, patrzcie, patrzcie, tyłem idą, myślą, że nie zobaczę. Troszkę im jeszcze przeszkodzę, bo dam im lekką meduzę, pozdro. Ale teraz już naprawdę nie przeszkadzam, teraz już nic nie robię, stoję w miejscu i oglądam. Nawet nie dawaj mi meduzy, proszę cię, nie dawaj mi meduzy.
Możesz mnie okraść. Uwaga, w bazie zostały chyba 5, 6, 7, 8 brainrot godów. Cały serwer może sobie ukraść normalnie po jednym teraz. Dobra, oglądamy, oglądamy, patrzymy, co tu się dzieje. Biorą te lepsze, widzicie, nie biorą tych słabszych, tylko te lepsze brainrot gody. Tu idą tyłem, czyli stara taktyka, ale znam nowe taktyki ogólnie. Kładzie się tutaj tą pułapkę w tym dokładnie miejscu i sobie idź sobie, kolego. No jeszcze mnie uderzyli, czajcie to? Ja im oddaję brainrot goda, a oni mnie jeszcze tutaj biją. No ale w tym miejscu gdzieś się stawia pułapkę, nie wiem, jak to dokładnie działa. Coś tutaj, skaczecie i idziecie po ścianie. To jest chyba najlepsza obecnie metoda na okradanie ludzi, jeżeli chodzi o górne piętro. Patrzcie, jaka jest walka, dosłownie każdy chce espresso signore w tej bazie. Ej, dosłownie, trzy osoby walczą o espresso signore. Zamiast na dole sobie wziąć jakiegoś, nie wiem, kokofanto, elefanto skromnego, to walczą o espresso signore. Czy ja chcę tutaj pomóc tym osobom i troszkę ich potrolować jeszcze? Nie, oni się sami trolują tak naprawdę. Najlepsze jest to, że oni się sami trolują. Ja sobie dam tylko niewidkę, idę sobie zobaczyć, co tutaj się będzie działo. Tu kolega okrada. No i znowu ja dostałem. Czajcie to? Ja nic nie robię, a i tak dostaję najbardziej. O, kolega ma espresso signore. Dobra, uda ci się ją wziąć do bazy, uda ci się? Dawaj byku, dawaj ty byku. Uda ci się, kibicuję, uda ci się, dawaj, dawaj, dawaj stary, daj, jesteś tak blisko. No i niestety nie udało ci się. A był już przy bazie dosłownie, tu była jego baza, czajcie to? W międzyczasie to tak naprawdę ja mogę ich okradać, chociaż czekajcie, no wszystkie bazy sobie polokowali, patrzcie, jacy spryciarze. Mnie to okradają, a swoje bazy wszystkie polokowane mają. Ale halo, przypomnę, Espresso Signora dalej tam jest, inne tutaj Brainrot Gody też są i nikt ich nie bierze, weźcie je sobie, halo! Ten odcinek powinien się nazywać tak. Randomowe osoby próbowały okraść mnie z Espresso Signore, niestety im się nie udało, no widzicie to, jak walczą o tę Espresso Signore? Nie, dobra, powiem tak, jak ktoś okradnie, to wam po prostu pokażę to, bo to chyba zajmie mi jeszcze z pół godziny. W międzyczasie, jak ja sobie tutaj będę czekał, ja się ubiorę, widzowie, w morfa i od dzisiaj jestem tutaj Bombardilo Krokodilo. Witam, witam, chcesz mnie wsiąść do swojej bazy? Nie ma problemu, idę do twojej bazy. Idziemy do twojej bazy wspólnie, ja jestem prawdziwym tutaj brainrotem, nie martw się, nie jestem podróbką żadną. Dobra, czy mogę wejść? Mogę wejść? No weź mnie wpuść, weź mnie wpuść. No wpuść mnie, no, jestem prawdziwym brainrotem. Ej, czuję, że ta osoba nawet sama nie wie, co się dzieje. Normalnie brainrot nie może im wejść do bazy, <laughs> czajcie to? Okej, zauważyła mnie, co to jest? Pardon, pardon, nie, dobra, dobra, uciekamy stąd, uciekamy. O, dobra, ktoś kradnie Kokofantę Elefanto, bardzo fajnie, w końcu spostrzegli się, że nie warto walczyć o espresso. Aha, bo już ukradli espresso. Ja nawet nie widziałem, kto ukradł. Dobra, gratulacje dla tej osoby. Zobaczmy, kto ukradł jeszcze szybko tylko. Uwaga, tutaj nikt, tutaj chyba nikt. Tu również tej osobie się nie udało, więc ktoś z tej strony musiał ukraść. Chyba że po prostu ta osoba od razu wyszła z serwera. Uwaga, czy mamy espresso signore? Tak, tej osobie się udało. Jest to inspektor Dekuls czy coś w tym stylu. Jemu się udało tutaj ukraść. Gratulacje, przyjacielu. No siadło ci, siadło ci, nie powiem, że nie. Dobra, to te dwa brainrot gody już sobie pominimy, bo i tak mnie z nich okradną. Póki co, widzowie, w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Luźny tutaj, normalnie odcineczek, gdzie ludzie mogli mnie okraść. Na zakończenie zróbmy sobie konkurs i rozdajmy sobie... No właśnie, co sobie rozdajmy? Czekajcie, wejdę sobie na drugie konto, żeby zobaczyć, co tam posiadam. Dobra, bebeszku, co ty masz ciekawego tutaj w bazie? Ej, ma jakieś tu rzeczy bebeszek, ja wam powiem.
Ale co my możemy dzisiaj wam rozdać ciekawego? Powiedzcie mi, czy lecimy coś grubego, czyli przykładowo La Grande Combination. Powiem tak, te La Grande zostawię sobie na nowy update. W piątek albo w sobotę bardzo możliwe, że wam go rozdam. A dzisiaj rozdajmy sobie Diamond Los Tralalelitos. Tak, normalnie taki tutaj sekrecik, dużo nie generuje, 750 koła na sekundę tak naprawdę. Albo nie, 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 dobra. Rozdajmy sobie nowego sekreta. Tak, widzowie, mamy nowy update, więc czemu go nie rozdać? Gold Las Vanguitas Saturnitas. Jeżeli chcecie go wygrać, pamiętajcie, obowiązkowo stawcie tutaj łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, napiszcie ważnik. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz w lewym górnym macie zwycięzcę ostatniego odcinka. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodałem ci do znajomych, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej na Robloxie. I przy okazji, widzowie, jak już kończymy film, jeszcze chciałbym was poprosić, że jesteście na telefonach, to jak macie komentarze, przesuńcie je w prawo i jak możecie, to podbijcie ten film. Będę bardzo wdzięczny każdej osobie, która to zrobi. A póki co na dzisiaj tak naprawdę to na tyle. Bardzo dziękuję jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!